No hej, cześć, witam Was. Tak, dzisiaj info dotyczące wielkiego maratonu. I tak, wielki maraton niestety będzie przełożony na jutro, gdyż mam, nawet nie wiem czy na jutro, nie wiem czy nie na za tydzień. Ale to zależy jutro, jak będzie przełożony na za tydzień, to wyjdzie jutro film informacyjny, gdyż problemy mam z nagrywaniem. A otóż to, wszystkie filmy, mimo napraw, mimo wszystkiego, po prostu mimo wszystkiego, co próbowałem zrobić, zapisują się dziwnie. Wyobraźcie sobie, że nagrywacie film, który trwa ponad 30 minut i trwa on 7 sekund, jest jeden dziwny obrazek i nic nie słychać. I to tyle. I to tyle, co jest z moich filmów, które nagrywałem dla Was na ten maraton. Jeśli błąd uda mi się naprawić do jutra, na pewno wyjdą jutro odcinki, które miały wyjść dzisiaj, o godzinach, które miały być dzisiaj. A jeśli nie uda mi się jutro tego dokonać, no to niestety będziecie musieli poczekać tydzień. Ja postaram się naprawić ten błąd, ale możliwe, że jeśli jutro tego nie zrobię i będzie za tydzień maraton, to w wynagrodzeniu w następnym maratonie będzie już Warface, jeśli mi się jutro nie uda. A jeśli mi się uda do jutra, to Warface'a nie będzie. Jeszcze. A więc to już na tyle. To jest krótki odcinek informacyjny. Naprawdę teraz daję Wam przykład takiego odcinka. I tyle zostało z mojego nagrania. Z mojego kochanego nagrania. No dobra. Dziękuję Wam za oglądanie. No i cześć. Z tej strony Playmisiek.